Witam empirkowcy. Trzeba zagrać wojnę. Jest 47 minut do końca. Przeciwnik zszedł do zera z atakami, zdobył 6697 punktów. Niestety tą wojnę przepiszemy na straty. Nam zostało 11 punktów, więc już niewiele odrobimy strat. Może ledwo do 6000 dobijemy, może chyba nawet nie. Także przeciwnik wystawił kolorowe tanki, że tak powiem, bo ma głównie żółty, ale jest jakiś Aramis, tak jak tutaj, więc w bardzo fajnej obstawie. Gdzieś jeszcze chyba widziałem coś innego, ale chyba już go ktoś zbił. No, także żółte tanki dały nam popalić strasznie mocny sojusz. Mają wysokie oddziały, bardzo mocne składy porobione. Także no, nie poszła nam to wojna po myśli. Głównie Erlang Shen na jakaś Nate. Tu jest Arkok, Anka, Kleopatra, jak tu. Także no nic, dobra. Trzeba lecieć z atakami. Goście czekają. Och, ciężkie ten okres mam jakoś wakacyjny. No nic, dobra, dajcie chwilę, wybiorę sobie jakiś skład i lecę. No dobra, mamy drużynę wybraną. Bierzemy się, spróbujemy pokonać Luka. Także no nic, lecimy z atakiem. Coś mi się telefon wiesza tak jakby. Długo mnie mieliło, więc może być różnie. Ale jakiś klocek mam. Nie powiem, że nie. Co my tu możemy złożyć? Dobra, zróbmy tak. Od spodu nic nie podeszło. Zróbmy tutaj tak. Bombę. Okej. Czy mi jest potrzebna teraz fortuna? Nie, niech podleczy. Bijemy. O nie, on był spowolniony. No dobra, okej. Zróbmy tak i tak.
Spróbujmy się podleczyć. Ok. Tak i tak. I tu znowu będziemy mieli fiolety. Także pierwszy atak, można powiedzieć, po mojej myśli. Ok. Udało się. Udało się. No nic, szukamy następnego przeciwnika. Dajcie chwilę i lecimy. No dobra, mamy ekipę. Mamy przeciwnika, lecimy. Żółtych nie ma. Czy tu mi wyjdzie? Zróbmy tak. Sporo podleczy. Aj. Ciekawe, czy mi przeżyje. Co za pech.
No dobra, uciekam, nic tu nie wywalczę. Niestety. Dajcie chwilę. No dobra, mamy drużynkę. Mamy przeciwnika. Powinno być dobrze. No nic, dobra, lecimy. 5 punktów na tamtym typie. Masakra. Tam potrzebowałem żółtych, nie było ich. Teraz mam tutaj żółte, a potrzebuję dwa czerwone, trzy czerwone. Ok, super. Mam tylko jeden sugerowany ruch. Dobra, zróbmy tak. No coś te fioletowe mnie nie lubią. Ona będzie mi mocno biła. Dobra, zróbmy tak. Tu zróbmy tak. No dobra, lecimy.
Tu czerwone złożymy. Uderzymy. Tu, a, nawet już nie będzie trzeba. Czyli się udało. Super. Brawo. No dobra. Tu jest jeszcze jakaś królowa. Może ją zbijemy. Dajcie chwilę. No dobra. Mamy drużynę, mamy przeciwnika. Trochę ryzykownie, bo idziemy wolną ekipą, ale zobaczymy. Może Celiny pomoże mi załadować. Dzięki temu, że jest bardem, to może będzie trochę więcej szczęścia w klocku. A, co ja tu mogę zagrać? Pierwszy fiolet. Pójdzie duże kombo, no niestety. Może coś fioletowego wejdzie od spodu? Nic. Tu coś fioletowego podejdzie? Jest. Ale to w dalszym ciągu mało. No niestety. No i niestety, sama Celina zostanie. O! <laughs> Dobra, dobijam po sobie. Nie będziemy szukać jakichś punktów ani nic. Było zielonych trochę, więc pójdziemy sobie zieloną ekipą teraz. Zrobimy tak i tutaj hammer. Nie, damy tak. I tak. Dobra, lecimy. Naprawdę. Ciężko złożyć swoje klocki. Tam nie miałem fioletowych, tu ich mam aż nadto. Dobra, musimy zrobić tak. I tą stronę wybić.
Wejdzie dezaktywacja? Oczywiście, że nie. No bo jak, po co? Dobra, możesz uderzyć. Serio? Taki jest ten Megafon. Nie idzie mi coś ta wojna. Tu może pójdziemy jakimś minionkowcem. Dobra, z Grimblem. Jest i Grimble. Weźmiemy sobie tak. Co tam jeszcze stało? I dwa zielone. Hammer Tusk. Nawet trzy możemy wziąć. Rose. I tak. Dobra, może być. Lecimy. Bez lekarza. Najsłabiej jak mogło wejść.
Serio, ile mu zostało? 149. A tu ani klocka, ani nic. Czym to bić? Oj, dobra. 0 ataków. Widać po tym, że wojna nam nie szła. 184 punkty. Dobra, widzimy, potem wam więcej opowiem. Idę do gości z powrotem. Widzimy się na rozdaniu nagród. Na razie. Empirkowcy, jak widzicie, porażka. Różnica 900 punktów. Niecałe, ponad 900. Czy trafiliśmy na ścianę? Nie wiem. Ja moje ataki oddałem troszkę, sam za siebie będę gadał, lekkomyślnie, że tak powiem, w skrócie. Gonił mnie czas, nie mogłem wojny zagrać na spokoju, tak jakbym chciał, więc wyszło jak wyszło. Czy moje ataki by coś zmieniły? Nie. Miałbym może te 100 punktów więcej i tyle. Pokażę Wam planszę. Tak wygląda plansza. No widzieliście, no biliśmy się z żółtymi tankami. Sam fioletów nie mam za dużo zrobionych, ze względu na to, że no fioletowy tank, no to nie robi się zbytnio żółtych kart. Albo sensowne, że fioletowe karty się nie pojawiają, które wartałoby może zrobić. Nie wiem, no nie będę się tłumaczył w głupi sposób. Biłem co biłem. Czy byli to słabi przeciwnicy? Nie wiem. Czy byli to mocni? Posiadają dobre składy, bo na tego też miałem chrapkę na przykład, żeby iść po samych oddziałach patrząc, to nawet ja nie mam takich oddziałów porobionych, a tu samego żółtego jest 3 razy 20, 29 i 30, więc samo przez siebie mówię, jaki to sojusz na przykład mocny. Nie wiem, czy ktoś u mnie ma też takie oddziały. No, solidny sojusz. Dobre składy mają. Może nie mają dużo połamanych kart na drugiej belce, ale no tu proszę, wszyscy złamani. Wszyscy, no. Free to play.
Się kłania. No także no nie wiem, nie będę się tłumaczył głupio, ani nic. Przegraliśmy. Przeciwnik solidny. Zeszli do końca z ataków, zdobyli 6697, więc widać, że umieją grać w Empires and Puzzles i albo mieli abonament na klocki wykupiony, albo po prostu dopisało im lepsze szczęście w klockach, w atakach, w doborze kart. Każdy zwie jak zwie, ale wszyscy wiemy, że jeżeli się nie ma 7 klocków na start, łatwo powiedzieć, że się grało bez klocka? Łatwo. Czy można było wybrać inny skład? Można było. Jeżeli ktoś gra ze zmiennymi składami jak ja, to może powiedzieć, mógł sobie wybrać cokolwiek innego, tylko nie to, co wybrał. Mogłem wybrać cokolwiek innego, mogłem w swoich atakach przegranych. Jeden atak na pewno zmaściłem, bo poszedłem bez lekarza z zielonymi. To akurat liczyłem tam na tego Grimbla, że pozwoli mi załadować. Szybko też padł. Wiadomo, że jak kluczową kartę zbiją, to nie jest łatwo potem wygrać. No ale no, co mogę więcej powiedzieć? Jest jak jest. Jedni mają składy na 7 klocków, jedni na 9. Ja mam przeważnie tylko na 9, tylko nieliczne karty mi się ładują szybciej, że tak powiem. No ale wszystkie moje składy to jest kwestia 9 klocków. Czy to są 3 tury? Czasami w 5 jestem w stanie złożyć i wygrać, mimo to, że u przeciwnika się 2-3 karty odpalą. Jestem czasami w stanie, ale no jakby z której strony nie patrzeć, czasami po 4 turach, jeżeli się już nie ma swoich klocków, żeby spróbować cokolwiek załadować swojego, marne szanse na zwycięstwo. Czasami się jednym udaje, jednym nie. Mi się dzisiaj nie udawało, mimo wszystko przegrałem. Przeciwnik dobry, nie ma co ukrywać. Jakiś włoski sojusz. Także pewnie niegdyś topowy. Mają w 29 osób grają, tak jak u nas. U nas się też jedna osoba odhaczyła z wojny z powodu braku czasu. No i wyszło jak wyszło. Nie ma co ukrywać, no dobre ekipy mają. Wykokszone. Wszędzie oddziały solidne. Także no, czy różnica w sile teraz będzie inna, ale mają Mają teraz akurat, no teraz mamy podobną siłę, bo akurat mamy komplet 30 osób. Więc mamy, widzicie, w 30 osób tyle, co oni w 29. Więc różnica była chyba 4000 w punktach. Nie jestem pewien, jak patrzałem na początku. Nie doszukiwałem się też, ile wojen mieli przegranych, ile wygranych, więc nie mam tych statystyk, więc powiedzmy, że nie będę tłumaczył sojuszu ani nic, ale trafiliśmy na solidnych przeciwników, którzy dali nam lekcję pokory. W skrócie mówiąc, no nic, dobra, widzimy się przy następnej wojnie. Mam nadzieję, że będę miał więcej czasu, większy spokój i będę mógł rozsądniej rozegrać wojnę. Tyle ode mnie i widzimy się przy następnej wojnie. Na razie, hejka.